Serdecznie, serdecznie powitam na corocznym, tradycyjnym, które to spotkanie zaszczepił i wprowadził w obyczaj funkcjonowania powiatu wieluńskiego pan Mieczysław Łuczak, ówczesny starosta, którego bardzo serdecznie witam. Tradycyjne, bo odbywające się co roku władze powiatu wieluńskiego starają się spotkać, podziękować za to, co działo się w roku poprzednim, podsumować, w kameralny sposób również porozmawiać o tym, co poprawić. Szanowne panie, szanowni panowie, pozwólcie, że oprócz wszystkich państwa, których bardzo gorąco witam, chciałem szczególnie wyróżnić osobę, która tutaj jest bodajże z nami po raz drugi, pan dyrektor do spraw inwestycji Kopalni Węgla Brunatnego w Bełchatowie, pan Andrzej Jeznach. Bardzo serdecznie pana dyrektora witamy. Pewnie wszyscy i w powiecie sieradzkim, i w powiecie wieluńskim no wielkie, wielkie nadzieje, które wiążemy z rozwojem na bazie mamy również nadzieję powstającej kopalni węgla brunatnego Złocza.
Panie Przewodniczący, Panie Starosto, zaczniemy od listu gratulacyjnego dla Państwa Janiny i Wacława Witkowskich. Bardzo serdecznie tutaj zapraszam. Platynową statuetką przedsiębiorcy Fair Play 2013. Natomiast sam pan Wacław został kawalerem prestiżowej nagrody, jaką jest szabla Kilińskiego. Proszę pokazać, panie Wacławie.
Dedykacja.
Dopowiem tylko, że ta szabla jest najwyższym wyróżnieniem rzemiosła polskiego za wybitne zasługi i zaangażowanie w pracę społeczną na rzecz rzemiosła i drobnej przedsiębiorczości. Panie Wacławie, serdecznie gratulujemy. Kolejnym laureatem jest pan Sławomir Majewski. Wyróżnienie otrzymuje za stworzenie wieluńskiego rynku regionalnego.
Brawo, brawo.
Który daje szansę lokalnym producentom wszechstronny rozwój. Zainteresowanie klientów pokazało, że taka forma sprzedaży produktów to niewątpliwie strzał w przysłowiową dziesiątkę. Stwarza bowiem szerokie pole do działalności gospodarczej i promocji tego, co w przedsiębiorczości powiatu wieluńskiego najlepsze. Wierzymy, że to dobry początek. Proszeni tutaj są panowie Grzegorz i Marek Szydłowscy. Panowie Grzegorz i Marek Szydłowski prowadzą spółkę SGM. Otrzymują wyróżnienie za odważną i śmiałą architektonicznie oraz estetycznie wizję wzbogacającą w sposób zdecydowany wizerunek centrum Wielunia, było nie było stolicy powiatu. A nie bez znaczenia jest także fakt, iż w momencie oddania do użytku całego kompleksu generować on będzie nowe miejsca pracy. Serdecznie, serdecznie gratulacje. Ostatnim laureatem dzisiejszego spotkania jest firma Wielton. Otrzymuje wyróżnienie za wzorową współpracę z władzami samorządowymi powiatu wieluńskiego, która to zaowocowała podpisaniem porozumienia w sprawie zawodowego kształcenia uczniów. To bezprecedensowy przykład spoglądania w przyszłość dalej niż horyzont, który przyniesie wymierne korzyści nie tylko samej firmie, ale będzie miał duży wpływ na wszechstronny rozwój szkolnictwa zawodowego w naszym powiecie, bowiem jesteśmy przekonani, że tego typu rozwiązania znajdą wkrótce wielu naśladowców.
Chciałbym w imieniu własnym, żony, ale również kolegów laureatów serdecznie podziękować za zauważenie naszego trudu i starania na rzecz polskiej narodowej gospodarki. Tak bym to w krótkiego powiedział. Przyszedłem dzisiaj do Państwa z odznaczeniem, jakie otrzymałem w roku 2013, szablą Kilińskiego. To jest też pewien taki symbol, który potwierdza, że o tą naszą ojczyznę trwać i walczyć musimy nadal. W 1794 roku, a więc rok przed ostatecznym rozbiorem, który pochłonął Polskę na 123 lata niewoli, Kiliński jako mistrz szewski podjął nierówną walkę z zaborcą i to jednocześnie na Polskę napadły i Rosjanie, i Niemcy. I dzięki temu, że udało mu się porwać 40-tysięczny tłum rzemieślników i zwyciężył. Insurekcja warszawska po 3 dniach walki wygrała i połączyła się z insurekcją kościuszkowską. No niestety 100-tysięczna armia rosyjska nie dała przetrwać temu wspaniałemu zrywowi narodowemu.
Musieliśmy czekać tyle lat, żeby dojść do wolnej Polski. Dzisiaj ją mamy, ale o nią również musimy walczyć. Jestem pełen podziwu dla moich kolegów, którzy również zostali wyróżnieni, za ich olbrzymi wkład i trud właśnie na rzecz utrwalenia polskości, bo polskość to również materia, to również tworzenie źródeł pracy, stanowisk pracy, polskich stanowisk pracy. To ma olbrzymie znaczenie. Nie możemy o tym zapomnieć. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za zaproszenie, za wręczenie mi tego wyróżnienia. Będzie on na honorowym miejscu u nas podziwiany przez żonę i całą naszą grupę społeczną pracowniczą. Dziękuję.
3, 4. Szczęśliwego nowego roku!